Dobry wieczór, Wiktoria Katus. Zapraszam na Sport Opolski Extra. Święto jeździectwa konnego w Jakubowicach. Coroczna Silesia Equestrian ponownie przyciągnęła najlepszych zawodników z dwunastu państw Europy. Nie zabrakło również jeźdźców przygotowujących się do Igrzysk Olimpijskich w Paryżu.
Reprezentanci Rumunii, Łotwy czy też Litwy stawili się w Jakubowicach na kolejnej edycji Silesia Equestrian. Zainteresowanie znacznie przekroczyło liczbę miejsc dostępnych na zawody.
Przyjęliśmy trzysta osiemdziesiąt pięć koni, ale chętnych było dużo więcej. E, naprawdę musieliśmy odrzucić koło dwustu chętnych, e, także przyjmowaliśmy zawodników głównie po rankingu, e, dlatego mamy tutaj prawdziwą śmietankę.
Spora frekwencja wśród zawodników zapełniła napięty program czterodniowego święta jeździectwa.
Jeździmy od czwartku do niedzieli. Konkursy są od wysokości sto dziesięć do stu piętnastu centymetrów, rundy młodych koni. Potem wyjątkowa runda Ladies Cup, tylko dla dziewczyn. Pierwszy raz w formule międzynarodowej w Polsce. Zawodnicy kwalifikują się potem do tych najtrudniejszych finałów.
Wśród startujących nie zabrakło przedstawicieli naszego regionu. W Jakubowicach rywalizowała między innymi Marta Piszczek z klubu jeździeckiego Okoły, jedna z najmłodszych zawodniczek w dorosłych kategoriach.
Mam tutaj cztery konie, ponieważ od każdego konia uczymy się nowych rzeczy. Niektóre są bardziej gorące, niektóre są bardziej spokojne, każdy reaguje inaczej na nowe otoczenie i na każdym koniu też, wiadomo, jadę inny konkurs i są to konkursy o różnej trudności. Niektóre konie mają większe możliwości, niektóre mniejsze.
Każda z rywalizacji odbywała się pod czujnym okiem sędziów, którym nie umknie nawet najmniejszy błąd u zawodników. Za to, jak sami przyznają, nie mają za co przyznać punktów karnych organizatorom.
Zawody są bardzo dobrze przygotowane. Ja tu czuję takowe, e, takowe przyjacielstwo. Wszyscy są mili, a gdyż wszyscy, tak wszyscy, od pana na traktoru aż po ludzi, którzy są w, w, w kancelarii zawodów, w biurze zawodów, e, sędziowie, stewardzi na, na rozprężalni. Jest to super team, a bardzo dobrze się tu pracuje.
Oczywiście podczas Silesia Equestrian nie mogło zabraknąć największych nazwisk europejskiego jeździectwa, choćby Kristapsa Neretnieksa, którego zobaczymy na Igrzyskach Olimpijskich w Paryżu. Łotysz zwyciężył ex aequo z Niemką Anną Marią Kuhlmann w jednej z najbardziej widowiskowych kategorii Six Bars.
Najważniejszą częścią zawodów w Jakubowicach było jednak Grand Prix, które odbyło się dzisiaj, a o wynikach tego konkursu opowiemy jutro w Sporcie Opolskim.
My tymczasem zmieniamy temat. Piłkarska Europa żyje wydarzeniami podczas Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego w Niemczech. My tymczasem przyglądamy się piłkarskim adeptom i przenosimy się do Reńskiej Wsi. Za nami centra, finał centralny trzynastej edycji ogólnopolskiego turnieju L Z S Chłopców Mała Piłkarska Kadra Czeka imienia Marka Procyszyna. Organizatorem imprezy było Wojewódzkie Zrzeszenie L Z S w Opolu. Nasza redakcja objęła wydarzenie patronatem medialnym.
Cztery dni rywalizacji, trzynaście drużyn, chłopcy z rocznika dwa tysiące jedenastego i młodsi, a także mnóstwo strzelonych goli i co najważniejsze, uśmiech na twarzach zwycięzców. To już po raz ósmy, kiedy to do Reńskiej Wsi zjechały się najlepsze zespoły piłkarskie z całej Polski.
Kilku zawodników ma takie, można powiedzieć, wybitne umiejętności piłkarskie, czyli zgodnie z tą maksymą tego turnieju piłkarska kadra czeka, no czeka piłkarska kadra nasza seniorów i wierzę, że za kilka lat spośród tych chłopaków właśnie mm, będą to reprezentanci Polski w juniorach, a później, mam nadzieję, w seniorach.
W turnieju mierzyli się ze sobą finaliści eliminacji wojewódzkich, którzy podzieleni byli na cztery grupy.
Najpierw wygraliśmy szczebel powiatowy, później pojechaliśmy na wojewódzki, no i pokonaliśmy wszystkie zespoły, więc nie znaleźliśmy się tutaj przypadkowo.
Mieliśmy dwa wcześniejsze turnieje i wszystkie dominowaliśmy i wygrywali, no po du- duże wyniki były dla nas, wygrywaliśmy bardzo dużo.
Piłkarską Opolszczyznę reprezentował Metalowiec Łambinowice, który jak się później okazało był bardzo gościnny podczas tej imprezy.
Przyznam szczerze, że poziom mnie zaskoczył. Poziom jest bardzo wysoki. No nam niestety odpadło kilku zawodników z powodu wyjazdów na wakacje i tak dalej. No to też jest duży problem. No i przede wszystkim gramy młodszym rocznikiem. Tak? Mamy tylko czterech zawodników z rocznika dwa jedenaście, reszta to jest zawodnicy z dwa tysiące trzynastego, dwa tysiące czternastego, więc oni jeszcze tak naprawdę mają czas. No i dla nich to jest świetna, świetna gdzieś tam przygoda, świetne doświadczenie.
Tomasowia, tak, taka drużyna tu jest i oni byli bardzo mocni. Zdominowali nas sporym wynikiem. No i o, to był raczej najcięższy przeciwnik do pokonania.
Zespół z naszego regionu podczas fazy grupowej raczej dostarczał punktów swoim rywalom niż je zdobywał, kończąc rozgrywki tego etapu na ostatnim miejscu. Co ciekawe, w meczu z drużyną z województwa mazowieckiego padł dość wysoki jak na piłkarskie standardy wynik dwadzieścia do zera.
Przegraliśmy pierwszy mecz w grupie i gdzieś tam chłopcy swoją motywację wznieśli na wyższy poziom i, i powiedzieli, no, że musimy wygrać dosyć wysoko. No i tak, tak zrobili. No, największy wynik, jaki, jaki tutaj został osiągnięty. E, aczkolwiek szacunek dla przeciwnika za, za podjęcie walki i, i, i bo grali do końca, nie, nie poddawali się, mieli głowy cały czas w górze, więc, więc myślę, że szacunek dla nich.
Drużyna z Łambinowic zajęła w turnieju ostatnie miejsce. Zwyciężyła ekipa L K S-u Ślesin z Wielkopolski przed Rapem Radomsko i Tomasowią Tomaszów Lubelski. Kolejna edycja imprezy już za rok.
A teraz coś dla miłośników gry w golfa i to w wydaniu amatorskim. W Kamieniu Śląskim rozegrana została runda eliminacyjna World Amateur Golfer Championship Poland dwa tysiące dwudziesty czwarty.
To już dwudziesta piąta edycja prestiżowego i największego turnieju amatorskiego w naszym kraju. Wczoraj na polu golfowym w Kamieniu Śląskim odbyła się dziesiąta z piętnastu zaplanowanych rund eliminacyjnych.
W każdej eliminacji wyłaniamy po sześciu, sześciu grupach wyłaniamy trzy osoby, które się kwalifikują do finału krajowego. Na finale krajowym z reguły gra około dwustu do dwustu dwudziestu osób i z tych dwustu dwudziestu osób wyłaniamy sześciu zwycięzców, którzy jadą reprezentować Polskę na finał światowy i w tym roku finał światowy odbędzie się w Tajlandii na Phuket.
W turnieju wzięło udział blisko czterdziestu uczestników, którzy do naszego regionu zjechali z całego kraju.
Przede wszystkim jest fantastyczna pogoda. Pole jest perfekcyjnie przygotowane. Nie miałam okazji grać wiele razy, ale grałam wczoraj i wczoraj grało mnie się bardzo dobrze. Nawet miałam hole in one na dołku numer trzy, co jest ewenementem wśród golfistów.
Ja je uwielbiam, to jest moje ulubione pole yy, i ja się tu czuję jak w domu. <laughs> No i zachęcam każdego, żeby przyjechał tutaj i, i zagrał te osiemnaście dołków.
Choć nazwa turnieju sugerowałaby, że na polu golfowym zobaczymy amatorów, to jednak niektórzy z nich prezentują zdecydowanie inny, bo profesjonalny poziom.
W golfie dzielimy zawodników na dwie grupy. Zawodowcy, którzy biorą pieniądze za udział w turnieju. Możemy ich obserwować w telewizji albo na takich turniejach zawodowych dla zawodowców. Natomiast w turniejach amatorskich, takich jak ten, głównie grają amatorzy, którzy nie dostają pieniędzy za swoją grę. Jest to gra dla przyjemności. Natomiast poziom golfowy niektórych amatorów już u nas w Polsce jest bardzo wysoki i osiągają już poziom mistrzowski.
Do takiej grupy z pewnością można zaliczyć Jerzego Dudka, który w Kamieniu Śląskim miał okazję zagrać i to całkiem przypadkowo z Michałem Probierzem.
Nie ma za wiele okazji do tego, żeby grać razem. Dzisiaj tak nam się zdarzyło, więc tym bardziej skorzystaliśmy. Też zobaczyłem, jakie umiejętności golfowe ma Michał, bo wiem, że u mnie kiedyś zaczynał na turnieju charytatywnym Jerzy Dudek i Przyjaciele, więc zrobił duży postęp, widać, że go pochłonęła ta gra, także, także fajnie.
To ja z Jurkiem to ja nie mam szans, to ja jestem początkujący, Jurek to już jest prawie jak profesjonalista i rzeczywiście fajnie, bo to można też podpatrzeć, jak grają ci, ci najlepsi i jest to taka fajna odskocznia, jednak mimo wszystko dwanaście kilometrów się przejść w pięknej pogodzie i gdzieś tam wśród lasu to można też fajne, fajne pomysły mieć.
Rywalizacja sportowa odbyła się z podziałem na grupy handicapowe w formule Stroke Play Netto. Najlepszymi w swoich klasyfikacjach zostali Karol Gepert, Michał Gawlik, Ryszard Wieczorek oraz Przemysław Chwaliński. Krajowy finał czempionatu odbędzie się od dwudziestego drugiego do dwudziestego czwartego sierpnia w Binowie koło Szczecina.
W Parku Renardów w Strzelcach Opolskich można było spotkać osoby rzucające dyskiem do celu, a to z powodu tegorocznych Mistrzostw Polski w disc golfie. O samym sporcie, jak i o zawodach ze swoim gościem rozmawiał Bartosz Kamiński.
Ze mną jest pan Bartosz Wiśniewski, dyrektor turnieju. Dzień dobry.
Dzień dobry, bardzo mi miło.
Zanim porozmawiamy o samych mistrzostwach, chciałbym się popytać o tę dyscyplinę. Czym jest właściwie disc golf?
Myślę, że świetne pytanie na start. Disc golf, jak sama nazwa wskazuje, jest to połączenie dwóch słów. Pierwsze słowo to dysk i te słowo kojarzy się ze sprzętem, który rzucamy. Drugim słowem golf, bo to właśnie na zasadach golfowych rywalizujemy w disc golfie. W skrócie jest to po prostu rzucanie dyskiem do celu i zadaniem gracza jest ukończenie określonej ilości dołków w jak najmniejszej liczbie rzutów. Pola zazwyczaj są dziewięcio lub osiemnastodołkowe. W przypadku rekreacyjnych turniejów i małych pól dla osób początkujących zazwyczaj ta liczba wynosi dziewięć czy sześć, natomiast w przypadku większych turniejów, jak właśnie ten, który dzisiaj mamy zaszczyt organizować, Mistrzostw Polski, jest to dołków osiemnaście. W świecie disc golfa zdecydowanie przodują Stany Zjednoczone, ale tuż za nimi znajdują się kraje europejskie w, w rejonie Morza Bałtyckiego, czyli przede wszystkim Skandynawia, takie kraje jak Finlandia, Szwecja, czy chociażby niedawno dołączyły do tego grona nasi południowi sąsiedzi Czesi. Sama Finlandia czy Szwecja mają już ponad tysiąc pól stałych do gry w swoim kraju. Polska dopiero jest, można powiedzieć, krajem wschodzącym i nasz sport dopiero od kilku lat nabiera ogromnej popularności w kraju.
Jak do tego doszło, że Mistrzostwa Polski są tutaj w Strzelcach Opolskich?
Jest to bardzo ciekawa historia, ponieważ my jako zespół organizatorów staramy się zawsze dokonywać takiego dokładnego researchu na temat po prostu lokalnych i krajowych przestrzeni parkowych. Park Renardów w Strzelcach Opolskich od razu wydał nam się idealnym miejscem dla naszej dyscypliny. Świetna logistyka tego miejsca, piękna baza miastowa, gastronomiczna, noclegowa, naprawdę urocze miasto z cudownym parkiem w sercu. Park Renardów, piękna przestrzeń parkowa, starodrzew, zróżnicowanie terenu, wszystko świetnie wpisało się w naszą dyscyplinę.
To ilu zawodników wystartowało i jak wygląda cała rywalizacja tutaj w Strzelcach Opolskich?
W tym roku wystartowało aż stu osiemdziesięciu graczy z całego kraju, i z Bydgoszczy, Warszawy, Podlasia czy Olsztyna, więc gracze przyjechali z naprawdę różnych zakątków kraju. Rywalizują tutaj aż w siedmiu kategoriach, walcząc o tytuł Mistrza Polski.
Jakie to są kategorie i w jaki sposób jest wyłaniany zwycięzca?
Kategorie są różne, przykładowo ze względu na podział płci rywalizują oddzielnie panowie, oddzielnie kobiety. Mamy również kategorie związane z wiekiem, więc mamy kategorię juniorską, mamy kategorię masters, gdzie rywalizują panowie czterdzieści plus, ale mamy także tytuł Mistrza Polski amatorów, gdzie gracze mogli załapać się tylko poniżej dane, danych punktów ratingowych.
Gdzie na Opolszczyźnie jeszcze są organizowane takie turnieje i czy jest szansa, żeby w naszym regionie tutaj były imprezy rangi europejskiej czy nawet światowej?
Zdecydowanie tak. Opolszczyzna, uważam, jest bardzo bogata w tak ciekawe przestrzenie parkowe jak ta. Jest to dopiero pierwsza taka impreza o charakterze disc golfowym w tym województwie, ale mamy nadzieję, że już wkrótce wrócimy tutaj do Opolan z jakimś nowym projektem, z nowym wydarzeniem i dalej będziemy promować disc golf w regionie.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Również bardzo dziękuję.
A my oczywiście zachęcamy do śledzenia rozwoju tej dyscypliny w naszym kraju.
Oglądają Państwo magazyn Sport Opolski Extra. Teraz w programie czas na informacje w skrócie. Filip Rak z kwalifikacją na Igrzyska Olimpijskie w Paryżu. Informację o przyznaniu miejsca biegaczowi oraz siedmiu innym polskim zawodnikom potwierdził przez portal X prezes Polskiego Komitetu Olimpijskiego Radosław Piesiewicz. dwudziestojednolatek od kilku dni był pierwszym oczekującym ze względu na miejsce w rankingu lekkoatletycznym na kwalifikację olimpijską wśród zawodników na dystansie tysiąc pięćset metrów. Do wypełnienia minimum Rakowi podczas Orlen Memoriału Janusza Kusocińskiego w Chorzowie zabrakło dwudziestu czterech setnych, gdy uzyskał czas trzech minut trzydziestu trzech sekund i siedemdziesięciu czterech setnych. Tym razem los się do niego uśmiechnął, lecz zanim Polski Komitet Olimpijski poda ostateczny skład na igrzyska, przed rakiem Mistrzostwa Polski do lat dwudziestu trzech, które odbędą się w przyszły weekend w Lublinie. Polska reprezentacja w siatkówce kobiet do lat dwudziestu dwóch bez medalu zakończyła swoje zmagania w Mistrzostwach Europy, które były organizowane we Włoszech. W składzie biało-czerwonych nie zabrakło siatkarki Unii Opole Natalii Kecher. Środkowa wraz z rówieśniczkami w półfinale przegrała z gospodarzami jeden do trzech. W meczu o brąz Polki mierzyły się z Turczynkami. Niestety, przegrywając w setach kolejno do szesnastu, dwudziestu trzech i siedemnastu, a w konsekwencji w całym meczu zero do trzech nasze reprezentantki zajęły czwarte miejsce. W walce o złoto Włoszki zwyciężyły z Serbkami w trzech partiach. Ponad stu śmiałków wzięło udział w pierwszej edycji European Buikukai Summer Camp. W Opolu zawodnicy trenowali oraz zdawali egzaminy pod okiem japońskich mistrzów sztuki aikido.
Około dziesięciu lat temu nawiązałem współpracę z organizacją Aikido Buikukai z Japonii, która jest tam największą organizacją względem ilości ćwiczących. I ta nasza współpraca tak się rozwijała, rozwijała, że w tym roku zorganizowaliśmy po raz pierwszy taki ogólnoeuropejski obóz letni właśnie Aikido. Mamy przyjemność gościć wiceszefa organizacji Buikukai Osaka, senseja Kazuyasu Kamimura, siódmy dan Aikido Aikikai, a także senseja Sakaguchiego, szósty dan, senseja Node, piąty dan i jeszcze wielu asystentów stopniami mistrzowskimi.
合気道を武術としてやっているものですが、最終 的 には私は大 体いち ねんに一度、
Aikido jest jak sztuka. Najpierw ćwiczymy swoje serce. Mniej więcej raz na rok przyjeżdżam tutaj do Polski, by prowadzić seminarium z Aikido.
私 のポーラン ド武 会の稽古のために、セミナーのためにここに来ます。
Niby znamy techniki, uczymy się szczegółów, elementów, które w codziennych treningach gdzieś tam pomijamy, gdzie, gdzie zapominamy o pewnych rzeczach. Każdy mistrz ma swoje techniki i swoje w inny sposób przedstawia. Od każdego trzeba uczęszczać na staże, od każdego coś się wyciąga.
Na koniec magazynu przenosimy się do Kietrza, bowiem tam odbywa się aktualnie prawdziwe święto motoryzacyjne. siedemdziesiąta czwarta runda Drift Open to trzydniowa impreza zaliczana do driftingowych mistrzostw Federacji I D F. Łączymy się z Krzysztofem Kostenckim, który jest na miejscu. Dobry wieczór, Krzyśku. Opowiedz nam o szczegółach wydarzenia.
Dobry wieczór, Wiktorio, dobry wieczór Państwu. Tak, to już po raz czwarty w historii, kiedy to Kietrz przynajmniej na jeden weekend w roku staje się stolicą polskiego driftu, a to za sprawą ogólnopolskiego cyklu Drift Open, który po raz kolejny trafił tutaj do nas na Opolszczyznę. Szanowni Państwo, trzy poprzednie edycje tego cyklu odbiły się szerokim echem w środowisku, oczywiście echem pozytywnym. I to sprawiło, że zgromadziły się wielu miłośników i sympatyków tej dyscypliny sportu. Sportu motoryzacyjnego, który, szanowni Państwo, charakteryzuje się ogromną widowiskowością. Mamy tutaj szybkie samochody, ogromną ilość koni pod maską, a także ogromny moment obrotowy silników. Też wyczuwalny jest oczywiście zapach etanolu, zapach i widok palonej gumy, palonych opon, co pewnie też być może za chwilę będzie widać za moimi plecami. Bo, szanowni Państwo, drift to nic innego jak kontrolowana jazda bokiem. Podczas kwalifikacji takich turniejów jak ten, kwalifikacje odbywają się, walka, rywalizacja w kwalifikacjach odbywa się pojedynczo na czas, ale to, co jest kwintesencją driftu, to właśnie drabinka pucharowa, w której odbywa się rywalizacja parami. Pierwszy z zawodników, pierwszy kierowca inicjuje kontrolowaną jazdę bokiem, a drugi, który jedzie dosłownie kilka centymetrów za nim, próbuje go naśladować. Potem oczywiście jest zamiana, aż do skutku, aż do wyłonienia jednego z najlepszych zawodników. Szanowni Państwo, trzy poprzednie edycje charakteryzowały się tym, że były to uliczne rundy, a co za tym idzie i kibice, sympatycy, i organizatorzy, i sami zawodnicy też powtarzali, że jest to polskie Goodwood. Trasa przebiegała w Kietrzu, główną ulicą Kietrza, a co za tym idzie, była także pomiędzy właśnie stogami i belami siana. Właśnie za moimi plecami zawodnicy się rozgrzewają do kolejnej rundy. W tym roku tak naprawdę, szanowni Państwo, jest, mamy nową odsłonę. Jesteśmy w tak naprawdę industrialnym kombinacie rolniczym. Mamy nową trasę, a co za tym idzie, nowa nitka trasy pozwoliła na to, aby po raz pierwszy w historii tutaj zawodów w Kietrzu do rywalizacji przystąpiły trzy kategorie. Do kategorii Pro i do kategorii Masters dołączyła kategoria Pro A M, czyli zawodnicy, którzy tak naprawdę zaczynają swoją drogę z driftem i w tej kategorii zwyciężył Arkadiusz Bury. Za moimi plecami ostatnia rywalizacja w kategorii Pro, a przed nami jeszcze kategoria Masters. Szanowni Państwo, tych, których zachęciłem jeszcze tą rozmową, zapraszam tutaj, być może przyjadą. Impreza potrwa jeszcze przez kilka dobrych godzin. Każdy fan motoryzacji znajdzie coś dla siebie, a ja już z tego miejsca zapraszam na jutro. Sport Opolski Ekstra o godzinie osiemnastej dwadzieścia pięć. Przedstawię Państwu całkowite wyniki tego Drift Open tutaj w Kietrzu, a także postaram się wyemitować krótkie rozmowy z zawodnikami. Oddaję głos do studia.
Dziękujemy bardzo i tą relacją kończymy dzisiejszy magazyn. Na następny Sport Opolski Ekstra zapraszam Państwa już za tydzień. Życzę spokojnego wieczoru i do zobaczenia.